Cześć kochani, zapraszam Was na świąteczny haul z Home and You. Chodźcie. Zaczniemy od opcji typowo prezentowych. Na początek idzie ten przepiękny kubek w sweterku z herbatą, z taką złotą zaparzaczką w formie łyżki. Pięknie to wygląda. To jest super pomysł na prezent i u nas też to będzie prezentem. Jeszcze nie powiem do, dla kogo. Tak, i kubek kosztuje pięćdziesiąt złotych. Kolejny element to jest dekoracja, ale ona może być też prezentem. To jest przepiękny ciemnoczerwony renifer z takim złotym porożem. Pięknie to wygląda. On kosztuje siedemdziesiąt dziewięć złotych i u mnie będzie na maskownicy, czyli na moim niby kominku. Kolejny pomysł na prezent, taki termofor na chłodne dni w sam raz z reniferem złotym. On kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych. Ja bym była z takiego prezentu zadowolona, bo swojego czasu bardzo mi było wieczorami zimno i sobie zawsze taki termoforek brałam i po prostu y, ogrzewałam się. Także dla jakiejś młodej dziewczyny, kobietki to myślę, że jak najbardziej fajna opcja. Kolejna rzecz to jest dekoracja i my ją kupiliśmy do siebie, dla siebie do domu tak dekoracyjnie, ale myślę, że to też jest fajny pomysł na prezent. To jest taka y, śnieżna kula szklana, która ma taki, widzicie, w sobie złoty brokat. My lubimy elementy złota, więc to jest dla nas coś mega fajnego. I ona ma w sobie jeszcze wbudowaną pozytywkę. Puszczę Wam kawałeczek. Ta szklana kula kosztuje osiemdziesiąt dziewięć złotych i myślę, że to może być prezent na przykład dla babci albo dla teściowej, jako taka dekoracja. Myślę, że to jest dekoracja okołoświąteczna, więc nie musicie aż tak bardzo przejmować się wystrojem, bo to jednak wyjmuje się raz do roku w okolicach świąt. Ale ja bym była z takiej kuli zadowolona. Jeszcze ta melodyjka sprawia, że ma to niesamowity klimat. Kolejny pomysł na prezent to są takie, taki zestaw do aromaterapii. Tutaj jest świeczka i taki odświeżacz powietrza z tymi, wiecie, patykami, które dosyć długo utrzymują ten zapach. Kosztuje to czterdzieści pięć złotych. Wszystko pięknie opakowane, gotowy prezent w zasadzie. Nie musicie już się już niczym martwić. I to może być prezent dla kobiety, dla mężczyzny. W Home and You są przepiękne bombki i to takie bombki z jajem, wiecie, takie naprawdę śmieszne, yy, zabawne. Są takie. Tutaj mam taki o Mikołaj na motorze z choineczką. Fajna bombka. Też może to być prezent, na przykład na Mikołajki. O, to jest super pomysł na prezent na Mikołajki. Albo prezent dla kogoś z pracy. Ja kiedyś dostałam od mojej logopedki taką piękną bombkę i powiem Wam, że to już kilka lat minęło, a ja co roku ją zawieszam na choince i zawsze miło myślę o mojej logopedce. Drobiazg, a naprawdę taki z jajem to może być coś fajnego. Kolejna bombka to jest taka, która, którą wybrał mój mąż i po prostu powiedział, że musi ją koniecznie mieć, chce ją mieć na choince. To jest taki samochód, wiecie, w starym amerykańskim stylu z choinką. I też jest to fajne, kurczę.
Aha, i te bombki kosztują po około dwadzieścia dziewięć złotych. Ja wiem, że to za jedną bombkę wydaje się być dużo, ale ja robię tak, że kupuję sobie raz w roku powiedzmy trzy fajne bombki albo dwie fajne bombki i no nie kupuję naraz, wiecie, całego zestawu stu bombek, bo wtedy to bym po prostu nie została, nie, w ogóle bym nie miała kasy przy sobie, ale kupuję sobie co roku jakiś drobiazg i w ten sposób już powoli, powoli uzbierała mi się pełna dekoracja w takim fajnym stylu i zawsze miło wspominam, bo każda bombka mi się kojarzy z jakimś fajnym, pozytywnym momentem w moim życiu. Kolejna to jest taka bombka prezent. Ta kosztowała akurat dziewiętnaście złotych. Tu mam jeszcze taką bombkę, <clears throat> którą ja kupiłam mojemu mężowi na Mikołajki. I ona jest związana z tym, że on bardzo intensywnie pracuje i pomyślałam, że się po prostu uśmieje, jak to zobaczy. I rzeczywiście tak było. <laughs> Taka bombka laptop, w której jest napisane You've got mail, czyli masz maila, dostałeś maila. To bardzo mocno pasuje do mojego męża teraz. I ta bombka kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych. Pomyślcie, może to jest fajny pomysł na prezent dla mm, zapracowanego y, szefa. <laughs> O ile oczywiście on ma dystans do siebie. Kolejne elementy to będą takie rzeczy do domu, y, może nie typowo świąteczne, y, ale też piękne i warte uwagi. Ja, słuchajcie, mm, kupiłam sobie w końcu taki zestaw do toalety. Piękny dozownik. Y, tu jest taki jakby materiał z takiej jakby skóry i tutaj y, obudowa ze złota. Mm, tak, tak, dobra. Do tego jest kubek na szczoteczki i do tego jest szczotka do toalety. No, mam nadzieję, że nie będę na jakichś potem memach. No ale dobra. Słuchajcie, y, dozownik kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych, kubek czterdzieści dziewięć, a szczotka do toalety no najwięcej, bo sto dziewiętnaście. Ale jeżeli na przykład to razem około tam trochę ponad dwie stówy kosztuje, jeszcze do tego jest mydelniczka, ale akurat teraz nie było jej na stanie. I myślę, że jeżeli na przykład moglibyście kupić prezent dla mamy, to myślę, że ja bym była bardzo zadowolona z takiej opcji. I mamy nasze uwielbiają takie praktyczne prezenty, więc jeśli pasowałoby jej to do wnętrza, to myślę, że to jest fajna opcja. Tutaj kolejny, kolejna sprawa. Za sześćdziesiąt pięć złotych taki jakby organizer do kuchni. Mamy tutaj zmywaczek, dozownik na płyn i taką szczotkę. U mnie w mieszkaniu bardzo to pasuje, no bo ja mam dużo elementów złota i powiem Wam, że zawsze jakieś miałam takie obrzydliwe te dozowniki do mydła albo te zmywaki i teraz tak jakby wydaje mi się, że to fajnie zostanie zorganizowane, fajnie to będzie wyglądało i nie będzie zaburzało tej takiej dekoracji kuchennej i wystroju wnętrza, także też bardzo fajne i to też może być prezent oczywiście. Dalej, coś, co wielokrotnie kupowaliśmy na święta, a to mojej teściowej, a to mojej mamie. To są takie tekstylia do kuchni. Ja kupiłam sobie dwie ścierki mm, złoto-czarne, mhm, takie z takim flamingiem.
Tak one wyglądają i to kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych i do tego w komplecie jest rękawica yy, i taka, no, no też takie, nie wiem jak to się nazywa, taki, taki materiał do łap-, do łapania tych gorących naczyń i to też kosztowało dwadzieścia dziewięć złotych. Można kupić osobno, można kupić razem i też gotowy pomysł na prezent. Kolejna rzecz to coś, co już od dawna chodziło mi po głowie, mianowicie takie przepiękne złote lusterko, które ma tutaj oczywiście tę część normalną, a tutaj tę część powiększającą. I fajnym, fajnym gadżetem tutaj jest to, że on ma taką lampę ledową i można wtedy elegancko, wiecie, malować się i wszystko fajnie widać. O, właśnie widzę pewne niedoskonałości w moim make-upie. Szkoda, że nie użyłam przed nagraniem. To lusterko kosztowało sto dziewięć złotych i jest bardzo solidne, mocne. Myślę, że na prezent jak najbardziej to też może być na przykład, na przykład dla y, dziewczyny, która y, lubi się malować, tak? No bo do, do make-upu to jest naprawdę fajny y, przyrząd i bardzo pomocny gadżet. Więc zastanówcie się, może wasza siostra, może szwagierka, a może modna mama, czemu nie? Mm, tak wygląda. No i już ostatnie rzeczy to będą kubki. My kupiliśmy ich po sześć. Teraz Wam pokażę yy, tak pojedynczo. Nie chciałam wszystkiego wykładać, bo my już mamy je w użyciu. Takie za dwadzieścia jeden złotych. Piękne, złote ucho i marmurkowe elementy złota. Boże, jak mi się ten kubek podoba. Słuchajcie, uwielbiam w nim pić kawkę. Mamy ekspres DeLonghi i taka kawka flat white idealnie się tutaj zmieści. On ma czterysta dwadzieścia mililitrów. Ja właśnie dosyć długo szukałam takich większych kubków, bo one w sam raz są do kawy. No i pięknie wyglądają. I też mają taki motyw świąteczny. I druga opcja to są kubki, które kupił mój mąż. One mi się na początku średnio podobają, ale im dłużej z nich korzystamy, tym bardziej się do nich przekonuję. Taka dosyć ciekawa faktura, czarny kubek. On ma tak trzysta chyba osiemdziesiąt mililitrów i taka kawka mniejsza też w niego wejdzie. I herbata też. Kosztował piętnaście złotych i jest naprawdę bardzo fajny i moim zdaniem designerski. Kochani, ja wszystkie te rzeczy, które widzieliście, kupiłam w promocji przedświątecznej Home and You i gorąco zachęcam Was do wyszukiwania czy wyczekiwania właśnie takich promocji. Dobrze założyć sobie kartę, oni jeżeli jakieś promocje się zdarzają, to wtedy wysyłają Wam wiadomość, więc już wiecie na bieżąco co i jak. Promki są dosyć często z tego co wiem, więc wystarczy monitorować sprawę. Albo zrobić tak jak ja. Ja na przykład już dawno wymarzyłam sobie to złote lustro albo te elementy, ten zestaw do łazienki, ale ponieważ były za drogie, to wyczekałam swoje, poczekałam do promocji, wtedy sobie wszystko kupiłam.
Mam nadzieję, że uda Wam się z tego haulu znaleźć jakiś pomysł na prezent, który zrealizujecie i z którego dana obdarowana osoba będzie zadowolona. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pamiętajcie o subskrypcji, komentarzach i łapkach w górę. Buziaczki i do zobaczenia. Dajcie mi też znak w komentarzu, co Wy planujecie dać swoim bliskim w prezencie świątecznym. Będę bardzo wdzięczna za jakieś inspiracje. Buziaki.